Kandydaci na prezydenta pokłócą się o wszystko. Nawet o wafle.
PrincePolo. Trzeba przedstawiać.
Z wafli teatralnych z toruńskiej fabryki Kopernik. To jest polski wafel!
Więc postanowiłem sprawdzić, który jest lepszy. Poszedłem do sklepu. Kupiłem. Niecałe pięć złotych za oba i wróciłem na test smaku.
PrincePolo to jest po prostu PrincePolo. Chyba każdy wie, jak smakuje. Taki, taki dobry taki. Nie wiem, co można więcej powiedzieć. To wafel z czekoladą.
Z moich testów wynika, że wafel z czekoladą to wafel z czekoladą. Smaki podobne, ale rzeczywiście właścicielem producenta PrincePolo jest amerykańska firma, a wafel teatralny jest w stu procentach polski. Mimo to smakiem za bardzo się nie różnią. Zostaw follow po więcej takich recenzji.
SejmTracker kropka p l.